Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was ze świetną nowiną, a mianowicie będę miał do rozdania dla wielu z Was po sto złotych. Więc oglądajcie dzisiaj odcinek uważnie, bo naprawdę warto. A dzisiaj dosyć? Dosyć nietypowo, bo po siedmiu latach postanowiłem rozbić świnkę skarbonkę. Jeszcze taką świnkę? Zobaczcie sami. O Jezu, to już jest autentycznie świnia. <laughs> Ale moi drodzy, jeżeli ktoś jest od początku istnienia mojego kanału i subskrybuje od dwa tysiące czternastego roku, to niejednokrotnie widzieliście ją w tle. Tutaj przykładowo jakiś screen chyba ze specjala na dziesięć tysięcy, e, subskrypcji. Także ona już się wtedy pojawiała na tych materiałach, jak jeszcze nie miałem tej ściany. E, tutaj, no to na tym otwartym tle, e, tę świnkę niejednokrotnie pewnie dostrzegliście. No ale właściwie mam ją od dwa tysiące dwunastego roku. No i wiadomo, wrzucało się tam, jak jakaś była reszta z zakupów, yy, czy dostawało się na urodziny, na święta, a w tamtym okresie też grałem profesjonalnie FIFA, no i jak się wygrywało jakieś turnieje, to też jakąś tam małą część, yy, wrzucałem. No ale właściwie od dwóch lat, yy, może i nawet już trzech, praktycznie używam albo karty, albo płacę telefonem, gotówki praktycznie w ogóle przy sobie nie noszę. E, no i zresztą teraz już większość ludzi tego nie robi, może, może starsi, tak już bardziej nasi dziadkowie, e, a może nawet jeszcze rodzice, e, tak robią, że tę gotówkę jeszcze trzymają, natomiast no już wiadomo, my, e, młodzi, no to płacimy mobilnie. No i dzisiaj nastał ten dzień, kiedy się dowiemy, ile taki Januszek jak ja był w stanie uzbierać, e, pieniędzy. No, moi drodzy, napiszcie sobie gdzieś może na kartce albo napiszcie w komentarzu, ile uważacie, że uzbierałem, a na końcu na przykład zedytujcie i zobaczymy, o ile się pomyliliście, jak już będziecie wiedzieć. Ja sobie też na, e, na lewej ręce napiszę. Powiem wam tak, jest tam więcej niż tysiąc złotych, to mogę wam zagwarantować, ale ile dokładnie, to nie wiem. Ja sobie już napisałem, e, potem też zobaczycie, ile będzie. Na teraz czas się za nią zabrać. <laughs> Ja tylko żartowałem, nie uciekaj! Nie, no ucieka mi! Chodź tu, chodź tu, chodź tu, aż ty skubana! Uciekła, ale mam na ciebie sposób. Znam tu skróty. Dzień dobry, porucznik Parówka. Dokąd pani zmierza? No właśnie, tak myślałem, maleńka, ale mój kolega chętnie by się z tobą zapoznał. Pan Pączek, młotkowy Pączek. Chodź tu. No i nadszedł ten czas, kiedy możemy rozbić tę świnię po siedmiu latach, moi drodzy. Ale zanim do tego przejdziemy, to wróćmy do tego tematu stu złotych dla Was. A to wszystko dzięki współpracy z mBankiem, który przygotował dla Was wspaniałą ofertę, bo jeżeli jesteście w wieku od trzynastu do dwudziestu czterech lat, to każdy za założenie konta i kilka prostych czynności dostaje sto złotych. Szczegóły tej promocji znajdziecie w opisie tego filmiku, także koniecznie sprawdźcie. No i pamiętajcie, oferta jest tylko dla pierwszych pięciuset osób, a naprawdę warto. Ale jak to? Tak za darmo? sto złotych za darmo?
Tutaj musi być jakiś haczyk. No i co najpiękniejsze w tym wszystkim, tu nie ma absolutnie żadnego haczyka, bo do tego dostajecie konto zupełnie za darmo, za zero złotych. Dostajecie konto zupełnie za darmo. Jeżeli jesteś w wieku od trzynastu do dwudziestu czterech lat, to masz konto za zero złotych. zero złotych za prowadzenie konta, za kartę, którą możesz sobie indywidualnie spersonalizować, za przelewy internetowe czy wypłaty ze wszystkich bankomatów w Polsce. A do tego trzy wypłaty w miesiącu ze wszystkich bankomatów za granicą również za zero złotych. Jeżeli ktoś ma teraz trzynaście lat, to tak naprawdę przez najbliższe co najmniej dziesięć lat ma konto za zero złotych. Tak samo jak ktoś idzie teraz na studia, to te najbliższe lata będzie miał za darmo, więc oferta jest super. Dlatego koniecznie sprawdźcie pierwszy link w opisie w w w kropka mbank kropka p l ukośnik junajted.
Dobra, nie ma co się z tym patyczkować. Zabieramy się za rozbicie świni. Wow! Wow, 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 nie wiedziałem, to będzie. To się nazywa rozpierducha. <laughs> Dobra, pozbieram najpierw wszystko z ziemi i zaczniemy to układać. O dobra, kawałki świni tak naprawdę e, odbiliśmy. Teraz będzie trzeba zebrać wszystkie papierki do siebie, a potem oddzielić też monety. No myślę, że podzielę po prostu wszystko do wszystkiego i potem podliczymy, ile jest danej, danej części. Wow. I dlatego, moi drodzy, <laughs> lepiej jest płacić właśnie telefonem albo przez jakieś aplikacje zbliżeniowo, a nie nosić taką gotówkę ze sobą. I to właśnie mamy w mBanku, słuchajcie. I tak samo teraz, jak mamy FIFA dwadzieścia chociażby, po co płacić przy odbiorze, jak już można to wszystko z góry załatwić, a nie to trzymać niepotrzebnie gotówkę i to, czy ktoś może nas napaść, czy nie napaść. Jak mamy gotówkę, to jest średnio bezpieczne, a tak sobie można kupić tak samo, czy tą FIFA, czy pointsy i obojętnie jaką inną grę. Też już w mBanku, słuchajcie, mając tą aplikację chociażby mobilną, to zawsze widzimy, ile mamy pieniędzy na koncie. Nie musimy tego niepotrzebnie liczyć. No a jeżeli wisimy jakiemuś koledze, znajomemu jakieś pieniądze, to po prostu przelewamy i właściwie w sekundę to ma, tam wystarczy e, numer telefonu do tego i to jest cała filozofia przy takim e, wysyłaniu przez telefon. Konto w mBanku możecie sobie otworzyć tak naprawdę przez internet, w placówce, a nawet przez telefon. To naprawdę nie jest żadna filozofia.
Wystarczy tak naprawdę dowód osobisty, a jeżeli jesteście osobą niepełnoletnią, to...
A jedyne co potrzebujecie to legitymacji lub paszportu i zgody rodzica.
No i pamiętajcie, ta oferta jest skierowana dla osób w wieku od trzynastu do dwudziestu czterech lat. Za założenie konta otrzymiecie sto złotych i bonusy. No moi drodzy, ta oferta jest skierowana tylko i wyłącznie dla moich widzów, co tym bardziej mnie naprawdę cieszy, że mogę Wam coś takiego załatwić. Jednak pamiętajcie, mamy tylko pięćset takich kont do rozdania.
Ale Mimo to, że dostajecie sto złotych, to tak samo możecie wkręcić swoich znajomych i za każdego znajomego, którego uda Wam się również wkręcić, otrzymacie kolejne sto złotych. Przykładowo zapraszacie pięciu kolegów i za każdego z nich otrzymujecie po stówce, czyli razem pięć stówek. Wiadomo, pięciu, pięć stówek, jeżeli wkręcicie dziesięć osób, to dostajecie tysiaka.
Ale sobie pączków nakupuję. <laughs> Moi drodzy, minęło czterdzieści pięć minut, a ja nie jestem nawet w połowie. Ale już powiem Wam, że z tych monet na ten moment, y, gdzieś jest, y, sześćset siedemset złotych. Z tego co ułożyłem, a jeszcze tutaj jest tyle hajsu. Będzie, będą, będą pączki. Dwie godziny, dokładnie dwie godziny za nami. No i jeszcze pewnie z pół godziny będziemy to robić i będzie koniec w końcu.
O jest, zrobione, moi drodzy, ale nie wiedziałem, że to będzie aż tak czasochłonne. Yy, w każdym razie chyba przyszedł czas podsumowań. Mały spoiler, dwójka z przodu.
No i przejdźmy do tych podsumowań, moi drodzy. Na moje ręce dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt złotych, tyle obstawiłem, no ale nie trafiłem, chociaż ta dwójka się zgadza. Zobaczę potem wasze komentarze, czy u was ktoś trafił, czy był blisko, zobaczymy, e, jak to wam poszło, słuchajcie, to nasze zgadywanie. E, natomiast u mnie, no, nie udało się głównie za sprawą chyba banknotów, bo obstawiałem tak w głowie, że tych banknotów, samych banknotów ponad tysiak będzie. No a tutaj siedemset czterdzieści złotych wyszło, więc chyba Jola pincetą tam wyciągała z tej świnki. <laughs> Nie no, żartuję, słuchajcie, ale z tych monet bardzo dużo wyszło, bo ogólnie suma, jaką dostaliśmy, to zobaczcie sami. Tururum. Wyszło nam, słuchajcie, dwa tysiące czterysta złotych i teraz widzicie, ile czego, e, było. A skoro taka piękna suma, słuchajcie, nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was na konkurs na Instagramie, gdzie do zgarnięcia macie kilka zestawów FIFA Pointsy, cztery tysiące sześćset FIFA Pointsów plus specjalna, limitowana koszulka Junajted Angels, której nigdzie nie można kupić. Także dołączcie do mojego teamu, a szczegóły, e, znajdziecie na Instagramie. Także moi drodzy, piękna historia, słuchajcie, z tym nam się zrobiła. No, mi nie pozostaje nic innego, jak troszkę tych pieniążków odłożyć. No i myślę, że tu cel będzie na nową generację w przyszłym roku, czyli jakieś P S pięć czy coś takiego. Myślę, że w tym kierunku, y, pójdziemy, więc zabieram Was w dalszą podróż.
Like you, be strong to hold The powers of the sun.
Ok, moi drodzy, nie pozostaje nam nic innego, jak wpłacić nasze pieniądze, które uzbieraliśmy z tej skarbonki, no i będziemy zbierać dalej.
Dołóż banknoty, nie?
Ok, moi drodzy, teraz wystarczy tylko i wyłącznie oszczędzać. Ja obieram sobie cel na konsolę nowej generacji. I sposób oszczędzania, jaki wybiorę, to będzie również skarbonka, ale nieco inna, bo wirtualna, taka jaką mamy w mBanku. A polega to na tym, że jeżeli wykonacie jakiś przelew wypłaty z bankomatu lub zrobicie zakupy płacąc kartą i na przykład musicie zapłacić osiemnaście pięćdziesiąt, to w takim przypadku złoty pięćdziesiąt zostanie odłożony na wasz cel do waszej skarbonki. Wszystkie szczegóły poznacie oczywiście na stronie mBanku. Ja wam serdecznie dziękuję za odcinek i pamiętajcie, że link do promocji znajdziecie oczywiście w opisie tego filmiku. No a do tego wpadajcie na konkurs na Instagrama, gdzie wspólnie z mBankiem organizujemy o pięć zestawów cztery tysiące sześćset Japońców plus moja specjalna koszulka, której nigdzie nie kupicie. Tyle na dzisiaj, trzymajcie się, no i na razie.